Siemano wszystkim, z tej strony Jadwika Waszko, najbardziej ulubionego fanpage'a gruzińskiego po polsku, Nini.
I Maja.
Bateria nam pada, więc będzie szybko.
Tak, dzisiaj robimy dla Was spacer po Tbilisi. Znaczy już zrobiłyśmy spacer po Tbilisi, dlatego właśnie pada bateria, więc zostawiamy Was z widokami, a my <laughs> jedziemy do domu.
Czasami oprowadzałyśmy też pielgrzymki i rano zaczynałyśmy od mszy świętej zawsze. I właśnie teraz jesteśmy w kościele katolickim w Tbilisi. To jest ten kościół katolicki przy Leselicy. Natomiast trzeba powiedzieć, że tak.
Przy Starówce bardzo blisko.
Natomiast mam jeszcze jeden kościół katolicki przy metrze Wardżeliszwili, który został wybudowany przez Polaków w ogóle.
Tak, i to jest w ogóle mój kościół. Czyli nie ja. Mam nadzieję, że poznacie mnie po głosie.
Na pewno poznaję.
I tutaj chodzę na mszę co niedzielę.
Pamiętam, tutaj mam numer do księdza Andrzeja, pana Andrzeja, księdza Andrzeja i dzwoniliśmy, umawiałyśmy się, pamiętasz?
Tak, tak, to był ksiądz Andrzej Polski.
Tak, on, pan Andrzej bardzo, ksiądz Andrzej, Boże, dlaczego mówię cały czas pan, bardzo dobrze mówił po gruzińsku też.
Oczywiście, że tak. Tak.
Jeżeli nas ogląda, pozdrawiam.
Teraz go przenieśli do innego regionu, a tutaj jest taki gruziński ksiądz. Ksiądz Zurab. Też bardzo, bardzo miły.
Słuchajcie, przypominałyśmy sobie z Nini, bo jak miałyśmy pielgrzymki o 15 i o 12,
Różaniec odmawialiśmy z turystami razem z księdzem.
i teraz postaram się przypomnieć, nie?
Tak.
Jak to było?
Zdrowaś Mario, pewna z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. I potem było:
Potem było o mój Jezu.
o mój Jezus, o mój Jezu,
Coś tam.
zaprowadź wszystkie dusze, tak,
Ale to było pod koniec. Zaprowadź wszystkie dusze do nieba,
do nieba, dopomóż tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
gdzie potrzebują Twojego miłosierdzia.
I coś tam było.
Ale tam coś było między tym jeszcze, ale to nie pamiętamy.
I tak, i teraz i w godzinie naszej śmierci. Amen.
A to było drugie chyba z Marią, nie?
Tak, tak, ale teraz staram się sobie przypomnieć, nie mogę.
To drugie.
W każdym razie po gruzińsku umiesz to?
Nie.
Ja też nie. Słuchajcie, jak widzicie tutaj na dole, zaraz wam pokażę, jest napisane, że msza odbyła się latem o 18 po polsku. Co prawda z tego co Nini mówi, z racji tego, że ksiądz Andrzej nie ma, tak, nie ma mszy po polsku, ale kto wie, może kiedyś znowu będzie.
Tak, przenieśli księdza Andrzeja. No. Na ulicy Leselidze, czyli niedaleko kościoła, można zobaczyć takie wyeksponowane, powiększone zdjęcia starego Tbilisi. To jest konka, czyli stary taki tramwaj tbiliski. To jest taki widok na stare Tbilisi, na stare, stare Tbilisi. Sioni ma jebać.
No.
No. Zejdziemy dalej.
To jest ulica Rustaweli.
Patrzcie. To jest ulica Rustaweli, czyli obecnie główna ulica miasta. Wtedy też była <laughs> główna ulica miasta, tylko nazywała się nie Rustaweli, tylko Golowiński Prospekt. A to jest twierdza Narikala.
Twierdza Narikala.
Słuchajcie, jeżeli byliście w Tbilisi albo widzieliście jakieś zdjęcia ze starówki, to na pewno twierdza jest tam w centrum tych zdjęć i to jest właśnie tak wyglądała kiedyś. Wtedy to nie było korków na pewno, nie?
Wtedy na pewno, <laughs> bo patrzcie, jak są ubrani.
No. Fajnie.
No bardzo fajnie. A patrz tutaj. To pewnie Laridzy.
O, kawiarnia jakaś.
Pewnie Laridzy sklepy, czy nie?
A, możliwe, możliwe.
Czy nie, nawet nie, niekoniecznie, nie wiem. W każdym razie fajnie są ubrani.
Ale
W ogóle chciałabym to wszystko zobaczyć, nie?
Boże, to jest moje marzenie, żeby kiedyś <laughs> trafić do XIX wieku.
Tak.
No.
A tutaj, słuchajcie, to jest ten most taki stary, teraz też
To jest Metechy, czy to jest ten drugi, którego nie ma już?
to jest właśnie ten drugi, którego nie ma.
Aha.
Ale właśnie w okolicach Metechy jest to wszystko.
No, bo... Mhm, tak, właśnie tam był drugi most.
No, a i tutaj patrzcie, w ogóle wiecie co, w starym Tbilisi te wszystkie ulice miały jakąś tam logikę i były poukładane zgodnie z tym, co tam ludzie sprzedawali. Więc patrzcie, tak, nazwy z tych ulic.
I nazwy też tych ulic wskazują na...
I tutaj patrzcie, te wszystkie do picia, wina i tak dalej, jakieś takie rzeczy sprzedają.
Tak, dzbanki takie.
Dzbanki, tak, mogłam sobie przypomnieć tego słowa.
Ja właśnie nie wiem, czy to dzbanek dokładnie.
I się handlowali ludzie, słuchajcie, handel.
I się żyło jakoś, się żyło, słuchajcie.
No i tak zarabiali.
No.
No i tutaj mamy teatr Rustaweli.
To jest Teatr Rustaweli, który właśnie wtedy był mniej więcej zbudowany w drugiej połowie XIX wieku.
Mhm.
I jest cały czas taki sam.
Tak, dokładnie tak samo wygląda.
To był remontowany, co prawda, bo jak była ta wojna domowa na Rustaweli, to wtedy trochę <clears throat> się popsuło. Patrzcie, to jest Hotel London,
No. I co?
którego... I co? I gdzie? Nie było Europy u nas?
No.
Ej, popatrzcie, co tutaj mamy.
Słuchajcie, w Polsce bardzo popularny jest cyganizm. No bardzo popularny, to tak głośno powiedziane, ale w każdym razie coś tam jest. I właśnie idziemy sobie i widzimy teraz banana, nie? I możemy zobaczyć.
Możemy zobaczyć. Dobry banan? Taki
Taki se, nie odważyłabym się zjeść, ale ktoś na pewno by się odważył.
Tak. Jesteśmy w bardzo turystycznej części miasta. To jest taka uliczka imprezowa, gdzie są knajpy i tak dalej, i tak dalej. Tu jest taki sklep.
Sklepiki sprzedają różne.
To jest fajny sklep. Jeżeli ktoś lubi dywany, to bardzo fajny sklep. No i widzicie, że jest praktycznie nikogo nie ma.
No. A lubisz dywany?
Nie. Łapię kurz. Nienawidzę dywanów.
No tak, chyba że na ścianie wisią.
Też łapię kurz. Po spokoju, kojarzycie?
No ale takiego nie, takiego mostu na pewno nikt nie kojarzy.
Kojarzycie? Takiego pustego na pewno nie.
Nie kojarzy. <laughs>
Kojarzy. Patrzcie, no nikogo, ani jednej duszy nie ma. To jest...
A tak naprawdę tutaj były dwie osoby, ale zaczekałyśmy, aż przyjdą.
Ale oni są tutaj lokalsi, wiecie.
Tak.
Ej, jak to się nazywa po polsku, Maja? To białe? Balon?
Balon to ogólnie takie, no ale
A to jest ogólnie balon. W każdym razie to wisi już bardzo długo tutaj nad Tbilisi.
na pewno Polacy mają inną nazwę na to.
Na pewno. A to jest kasyno Shangri-La, do którego przyjeżdżają różni Azerowie, Arabowie, Bogole grać u siebie.
Bogole ci, którzy nie mogą w własnym kraju grać, bo u nas to jest legalne, wiecie. Taki widoczek się rozciąga na twierdzę Narikala. W ogóle wiecie co, tutaj mamy rzekę Mtkwari, czyli Kura. Tutaj bardzo często proponują jakieś tam spacery po rzece. Ja osobiście uważam, że Mtkwari przynajmniej na tym miejscu tak brudno wygląda, że bym nie chciała.
No, ale wiesz co, słyszałam od ludzi, że byli bardzo zadowoleni.
Bo ja też byłam i byłam bazalt. Ogólnie bardzo mi się spodobało, ale nie musiałam, nie mogłam patrzeć na rzekę. O to chodzi, jak nie patrzysz na rzekę, to jest okej.
I jak nie wącha rzeki, to też jest okej.
Tak, lepiej w Batumi, wiecie co, tam promem robimy spacer tak pięknie, pół godziny, czasami nawet delfiny się pojawiają, czego więcej chcieć.
No, oczywiście lepiej, bo kolejki nie działają, jak widzę. Cóż.
No. Słuchajcie, nie wiem, czy uwierzycie, czasami jak mówiłam turystom, że to jest fragment muru berlińskiego, nie wierzyli. A tutaj, o proszę bardzo, po gruzińsku i po angielsku, żeby nie było.
Ale no, tak nasze cienie zasłaniają. Czekaj, stamtąd zrobię.
No i wiecie co, jak się okazuje, w 2017 roku, 16 czerwca, podczas wizyty w Niemczech, nasz premier dostał w prezencie fragmenty muru berlińskiego, fragment.
No. I mamy teraz na starówce.
Mamy teraz na starówce, no.
No. I widzicie, co jest napisane? Że każda taka ściana musi upaść.
Tak.
Proszę, tu jest napisane. To nie ja wymyśliłam.
I ma rację.
Tak.
I ten, kto napisał i powiedział, ma rację.
Dokładnie.
No.
Maja, powiedz coś.
Szukam jednej informacji. Wiecie co, bycie youtuberką to nie jest taka prosta rzecz. Musisz rozważyć każde słowo, tak?
To jest praca.
Musisz sprawdzać, rozwijać się i nie wiem jeszcze co.
Dokładnie. To nie jest tak, że wszystko sobie mówimy, my po prostu bierzemy z dupy i za przeproszeniem. My mówimy z internetu, <laughs> bierzemy.
Z internetu bierzemy.
Czekajcie, patrzcie. Pokażę wam tak. Co? Nikogo nie ma. Widzicie ten widok, moi drodzy? Patrzcie, jaki ładny. Twierdza Narikala, na dole jest stara część miasta, stare domki. Tam wyżej ta kobieta, to jest matka Gruzji.
Tak. Matka wszystkich Gruzinów. Wszystkich.
Tu jest wieża telewizyjna, antena tbiliska. A tu jest, słuchajcie, kto?
Pan Wachtang.
Pan Wachtang Gorgasali, pan, który założył miasto Tbilisi. Król założyciel miasta Tbilisi.
I kościół Metechi.
I kościół Metechi, który próbowałyśmy wam pokazać na tym starym zdjęciu. Nie wiem, czy widzicie. Proszę bardzo. I tutaj, na tym podwórku, kiedyś było więzienie.
Tak. W ogóle tutaj na tym miejscu zawsze zaczynałyśmy zwiedzanie.
Ale nie ma.
To był taki pierwszy punkt zwiedzania.
Tak.
Możemy sobie przypomnieć, jak wtedy było, chcesz?
Tak. Oczywiście, że tak. Tak przychodziłyśmy. Maja, opowiedz coś nam o Tbilisi.
Słuchajcie, witam Was. Zwiedzanie Tbilisi. Plan dnia jest taki. Tutaj pozwiedzamy, potem tam pozwiedzamy, potem kolejką wejdziemy, potem tu pójdziemy, zrobimy przerwę.
Pani Maju, przerwa na siku będzie.
Tak, siku zrobimy to co najmniej 3 razy. Zjemy coś, kawka, piwko, co chcecie.
No ładnie to jest, ładnie.
Wszyscy mnie słyszą?
Nie.
Nie? I mam mówić głośniej?
Proszę głośniej. Proszę głośniej.
To proszę podejść trochę bliżej, jeżeli ktoś
Teraz słychać.
mnie nie słyszy.
Słychać.
Słychać to bardzo dobrze.
Miała wyłączone słuchawki pani Maju, teraz słychać.
Ale proszę łączyć i nastawić na 3. Słyszycie? Nadajnik, odbiorniki wszyscy nastawiamy na 3.
Na 4?
Nie.
Co pani mówi? 4?
Nie, nastawiamy na 3.
Na 3, na 3 pani mówi, Bożenko.
Tak.
Dobrze, nastawiam.
Tak, mówię jeszcze raz, będzie przerwa. Tak, tak, tak. I przed kolacją wrócimy do hotelu, żeby się odświeżyć.
Dobrze. No to super, no to bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Tak. A jak się podoba widok?
No super, no bardzo ładnie pani Maju, super.
No, no.
A pani jest stąd?
Nie, ja jestem z Batumi, tak. Ale mam koleżankę stąd.
A, A wie pani, jest taka stara piosenka o Batumi polska.
Urodziła się tutaj.
Wie pani? Nie wiem, czy pani kojarzy, bo pani za młoda.
A tak, kojarzę. Herbaciane pola Batumi, cykadami dźwięczący, coś tam.
Pola Batumi, dami dzień. Dobrze, ale się...
Świadkiem był szczęścia chwil.
I tak to wygląda.
O tak to wyglądało, kocham.
I tak, słuchajcie, wygłupiałyśmy się z turystami tak tutaj w tym miejscu, pokazywałyśmy Te widoki, opowiadałyśmy o Tbilisi.
Tęsknię. Historyjki, nie historyjki, ciekawostki, nie ciekawostki, przerwy, sikanie, picie.
Wszystko. Nie sikanie. Kawa, piwko.
Idziemy teraz do tam?
Idziemy do tam.
Do tam. Pójdziemy do tam.
Idziemy. To jest widok na cerkiew Metechy, czyli na tą cerkiew, gdzie byłyśmy przed chwilą.
Tam dokładnie, tam stałyśmy. O, tam.
Tak, tam gdzie Maj palec pokazuje. To jest Metechy, to jest Wachtang Gorgasali, założyciel Tbilisi. A tu na dole to jest taka mała, mała cerkiew. Popatrzcie, z takim bezpośrednim dojściem <laughs> do Mtkwari, bo tam jest taki taras, który bezpośrednio wychodzi na rzekę Mtkwari. W ogóle to jest takie miejsce dość też ważne w naszej cerkwi, bo właśnie w tym miejscu został torturowany i zamordowany ostatecznie Abo. To jest taki męczennik, jest świętym teraz obecnie w naszej cerkwi prawosławnej.
Tak.
On był w ogóle z Persji człowiekiem, który przeszedł na chrześcijaństwo i za to właśnie Persowie go urządzili.
Persji przeszedł na A zapytaj ich, pójdź teraz do Iranu.
Tak.
<laughs>
Tak. <laughs> Ja nauczycielce z gruzińskiego powiedziałam, że tak naprawdę on nie był zbyt dobrym człowiekiem, bo zdradził swoją religię i ona powiedziała, żebym nie mówiła tak więcej.
Tak, bo przeszła na prawosławie, czyli jedyną na jedną słuszną religię, tak.
Prawidłową <laughs> religię. I więcej nie mówiłam, bo nie było sensu.
I tak wygląda system edukacyjny.
Dokładnie. A ten balon już <laughs> zleciał na dół.
Tak. Słuchajcie, tyle razy mówiliśmy o tych łaźniach siarkowych i tak naprawdę od środka nigdy nie pokazywałyśmy wam.
Tak.
I właśnie jesteśmy teraz przy jednym z nich.
Tak wyglądają. To jest taka na górze, wiecie, taki otwór, bo mają taki kształt charakterystyczny kopuły, na pewno widzieliście w Tbilisi. I to jest basenik z siarkową wodą.
Tak, tam jest ciepła woda, tutaj jest zimna woda i najlepiej jak...
Tam są prysznice, żeby z siebie siarkę zmyć. <laughs> No i tak to wygląda. Czy to nie jest ładne?
Tak, tutaj jest, to jest pokój VIP-owski.
Tak.
Tam możemy bliżej tam wodę pokazać.
Ale takie standardowe pokoje, chciałabym powiedzieć, że wcale nie są, są mniejsze o wiele, ale nie są gorsze, jeżeli chodzi o wielkość basenu, czy jakość, coś takiego.
Nie. Nie.
To jest ładna mozaika. I łaźnie siarkowe z zewnątrz. <laughs> Proszę bardzo. A ta ładna, kolorowa łaźnia to jest łaźnia perska. W środku jest praktycznie taka sama, tylko z zewnątrz wygląda zupełnie inaczej, bo to jest inny styl.